Witam Was bardzo serdecznie. Zrobimy karczek. Ile go mam? Kilo sześćset. Kilo sześćset kosztowało dwadzieścia cztery dolary i dwadzieścia cztery centy. Kilogram karczku jest po czternaście pięćdziesiąt. Mogłabym piec ten karczek w całości, ale nie piekę go w całości, dlatego że temperatura na dworze jest dosyć wysoka, więc jeżeli jeszcze odpalę piekarnik, no to w domu zrobi się naprawdę gorąco, a tego nie chcemy. W garnku jednak jest całkiem inna temperatura, więc kroimy nasz karczek na kawałki. Co będziemy do tego robić? Zrobimy ziemniaczki, upieczemy na patelni i do tego zrobimy surówkę. Proste danie. Najdłuższy proces będzie pieczenie tego mięsa. Ziemniaki dwadzieścia minut będą gotowe, sałatka również. Co teraz robię z tym mięsem? Przyprawię go kawałki i będziemy używać sól, pieprz, troszeczkę papryki, czosnek granulowany. Do tego bierzemy jeszcze ze trzy cebule, dlatego że cebula daje fajny taki posmak potem dla sosu. Smażymy to mięsko na oliwie. Tu mamy paprykę, czosnek granulowany, sól i do tego jeszcze dodamy pieprz. Zwykły czarny pieprz. Więc zaczynamy. Pierwsze solimy, trochę czosnku, trochę pieprzu. No i do tego dodamy paprykę słodką. I tak samo zrobimy z drugiej strony. Więc już dajemy pierwsze kawałki i odwracamy na drugą stronę. I w międzyczasie obieramy trzy cebule. Trzy cebule obrane, zszatkujemy je do mięsa. Cebule już pokrojone, wrzucamy do mięsa.
Dodajemy trochę liścia laurowego do smaku, ziele angielskie, te cztery kulki i troszeczkę tymianku. No i tak się prezentuje nasze danie. Wygląda apetycznie, prawda? A teraz przykrywamy. No to zaczynamy robić ziemniaczki. Obierzemy sobie parę ziemniaków. Sześć takich ziemniaczków jest wystarczająco, przynajmniej na pewno zostaje nam jeszcze na jutro. I mamy umyte sześć ziemniaczków. Pokroimy. Co dodaję do tych ziemniaków? Do tych ziemniaków dodaję na pewno sól, dwie łyżeczki. Dodam granulowanego czosnku i do tego jeszcze dodam pieprz ziołowy. To wszystko wymieszam. Tu mamy nasze mięsko. Podpalam teraz. Pamiętacie? Podsmażaliśmy tutaj mięsko na tej patelni. Ja nie będę wyrzucać tego oleju, tylko smaku. Mięsko nam się ładnie już gotuje. Pięknie, powolutku. Naszych ziemniaków mamy tyle w misce. Miska jest taka. A jak się nasze mięsko prezentuje? Pachnie? Pachnie pięknie. O, odwrócimy, zobaczymy. Zobaczcie, ile sosu się już samo zrobiło. Nie dolewałam tu żadnej wody, żadnego stoku, nie dodawałam żadnej. A teraz, a to wsypujemy nasze ziemniaki. Można dodać jeszcze płatki cebuli. Jeżeli nie macie świeżej na przykład, a macie płatki cebuli w domu, to polecam. Też jest bardzo dobrze, przejdzie, fajny będzie zapach. No, no już Wam pokażę, jak to wygląda. Przykrywamy pokrywką, ładnie nam się podgotują i podsmażą. Moi kochani, no i danie obiadowe już gotowe. Co mamy dzisiaj? Karkóweczkę, sałatkę i ziemniaczki pieczone. Polecam, smaczne, niezbyt długo do przygotowania. Tak wygląda nasza karkóweczka. Ale teraz to właśnie byłabym sobą, prawda? No to chodźcie, będziemy jeść. No spróbujmy ziemniaczki. Pycha. Karkóweczka się rozpływa.
Idealna. A sałatka wielowarzywna z sosem musztardowym. Zapomniałam nagrać, ale uwierzcie mi na słowo. Życzę smacznego i do następnego. Bye!